Odsiadywałem piętnastoletni wyrok w zakładzie karnym w południowej Arizonie. Za co tam trafiłem, to akurat nieistotne. W czasie mojego pobytu wydarzyło się mnóstwo rzeczy, których nikt nie potrafił wyjaśnić, a jeszcze więcej takich, o których nikt nie chciał wiedzieć więcej. Wszystko zaczęło się od więziennej legendy. Podobno wiele lat temu wydarzyło się tam coś strasznego i niewytłumaczalnego. Codziennie rano budzono nas i kazano stawać przy drzwiach celi, by strażnicy mogli nas policzyć i potwierdzić obecność. Podobno około roku przed moim przybyciem wydarzyło się coś potwornego właśnie podczas takiego porannego sprawdzania. Jeden z więźniów, który miał celę tylko dla siebie, wyglądał jakoś dziwnie. Gdy strażnik poprosił drugiego o pomoc w sprawdzeniu sytuacji, odkryli, że to wcale nie był ten więzień. To był zupełnie inny mężczyzna. Ten człowiek miał na sobie skórę tamtego więźnia. Luźno zarzuconą, niedopasowaną, wyglądał jak jakiś potwór. Najgorsze było jednak to, że facet w skórze nie był nawet osadzonym. Nie mieli pojęcia, jak w ogóle dostał się do więzienia, nie mówiąc już o tym, jakim cudem znalazł się w celi. Jeszcze straszniejsze było to, że nie wiedzieli, kim on w ogóle jest. Nie był nigdzie zarejestrowany. A co najgorsze, nigdy nie odnaleziono ciała więźnia, którego skórę nosił. Brzmi to obrzydliwie, wiem. I zdaję sobie sprawę, że to nie do końca pasuje do klasycznej definicji skinwalkera, ale właśnie tak nazywano go w więzieniu Skinwalker. Nie pomagało, że podobno nigdy się nie odzywał. Tak zaczęła się cała legenda o Skinwalkerze, która krążyła po całym więzieniu. Faceta przeniesiono do innego zakładu około miesiąca po incydencie, co znacząco poprawiło samopoczucie reszty osadzonych. Ja usłyszałem tę historię już drugiego dnia pobytu. Niezłe powitanie w miejscu, które miało być moim domem przez najbliższe lata. A teraz przejdźmy do prawdziwego piekła. Owszem, tamten człowiek był tym skinwalkerem, ale jego pojawienie się sprawiło, że pewien stary więzień z plemienia Navajo, Carl, zaczął opowiadać innym o prawdziwych skinwalkerach. Okazało się, że spora część więziennej kultury obracała się wokół tych istot. Podobno skinwalkerów trudno rozpoznać od razu, ale jeśli uda ci się przetrwać w ich obecności dłużej niż minutę czy dwie, zaczynasz dostrzegać, że coś jest z nimi nie tak. Potrafią naśladować ludzką mowę, ale nie potrafią jej dokładnie odwzorować. Nerwowo się trzęsą.
Chodzą w nienaturalny sposób, ale z czasem stają się coraz lepsze. Karl, ten Navajo, twierdził, że był pewien, iż jeden z nich jest wśród nas, że przez lata powoli nas wybierał i eliminował. W pewnym momencie nazwał go mistrzem Skinwalkerem. Uważał, że istota tak doskonale naśladowała ludzi, że mogła być twoim współwięźniem przez dzień lub dwa, zanim byś się zorientował. Musiał być dobry, stwierdził Karl pewnej nocy, bo przeciętny skinwalker zabiłby od razu, gdyby tylko miał okazję. Ten jednak zrozumiał, że ma stały dopływ ofiar i cierpliwie czekał przez lata. Wielu uważało to za żart, ale jeszcze więcej było wyraźnie spiętych. Od czasu do czasu w więzieniu ktoś pękał. Czasem znajdowano kogoś powieszonego na pasku od spodni w celi. Ludzie po prostu nie wytrzymywali. Ale u nas pękanie wyglądało inaczej. Nie było to wybuchowe zachowanie przy kolacji ani ciche samobójstwo. Ludzie po prostu milkli. Garbili się i snuli po korytarzach. Zrywali kontakty z innymi. Na boisku byli sami. Pozwalali włosom zakrywać twarz. Nikt nie chciał o tym mówić. Jakby samo wypowiedzenie tego na głos mogło sprawić, że samemu się tak skończy. Miałem tak samo. Nie wiedziałem, czy to skinwalker, czy może zwykłe szaleństwo, ale nie chciałem tego sprawdzać. Nie działo się to z zegarkiem w ręku, ale zawsze, gdy ktoś tak się załamywał, w ciągu kilku tygodni był przenoszony lub wysyłany gdzieś indziej, bez uprzedzenia i bez śladu. A potem były nocne wydarzenia. Krótkie, głośne dźwięki rozlegały się w moim bloku o różnych porach nocy. Brzmiały jak połączenie śmiertelnego kwiku świni i paznokci na tablicy. Kolejna rzecz, o której nikt nie chciał rozmawiać. Jeszcze straszniejsze były cienie i kroki. W nocy blok był słabo oświetlony kilkoma lampami wiszącymi na suficie. Sam widywałem cienie przemykające po ścianach, mimo że w pobliżu nie było żadnych strażników. Pewnej nocy, pod koniec odsiadki, obudziłem się i zobaczyłem idealny cień postaci na ścianie naprzeciwko. Gdy spojrzałem, mój współwięzień spał, a za kratami nikogo nie było. No i kroki. Wszyscy nienawidzili tych cholernych kroków. To one były najgorsze. W nocy czasem słychać było nienaturalnie szybkie stąpania, jakby mokre stopy klapały po kafelkach.
To coś przebiegało z jednego końca bloku na drugi w ułamku sekundy. Nieludzkie tempo. Jeśli nie spałeś i słyszałeś to coś po jednej stronie celi, zanim zdążyłeś obrócić głowę, już było kilka cel dalej. Każdy bał się tych kroków. Ja też. Były najgorsze. Wyszedłem na wolność miesiąc temu. Mam więcej historii, niż jestem w stanie spamiętać. Przysięgam, że prawie przyszła kolej na mnie. Tydzień przed moim wyjściem mój współwięzień, a jednocześnie bliski przyjaciel, pękł. W ten sam sposób, co inni. Nie spałem przez cały tydzień. Owszem, przysypiałem na kilka minut, ale nigdy dłużej. Nigdy nie odwracałem się do niego plecami. Najstraszniejsze? Pewnej nocy obudziłem się i zobaczyłem, jak przeciska swoje ciało przez kraty celi. Dla porównania ja nie mogłem nawet przełożyć przez nie ramienia. A on wchodził z powrotem do środka. W dniu mojego wyjścia nie powiedziałem do niego ani słowa. Po prostu wyszedłem. Wyglądał na pogodzonego, więc i ja się tym nie przejmowałem. Przetrwałem. Piętnaście lat więziennych bujek, porachunków gangów i kto wie porwań przez Skinwalkera. Wyszedłem przed główną bramę. Wolny człowiek. Idąc wzdłuż ogrodzenia boiska, zobaczyłem mojego współwięźnia, stojącego samotnie, jak przez cały ostatni tydzień. Pokręciłem głową, nie będąc już pewien, czy to w ogóle jeszcze był on. Rzuciłem ostatnie spojrzenie na więzienny dziedziniec, tym razem zza ogrodzenia. I żałuję, że to zrobiłem. Tam, po drugiej stronie podwórka, stał Karl, zgarbiony, obserwujący więźniów i nerwowo się trząsł. Jeśli podoba Ci się ta historia, zostaw proszę lajka i zasubskrybuj kanał. Dzięki temu mogę tworzyć kolejne opowieści i rozwijać ten projekt. Każde wsparcie naprawdę robi różnicę. Dziękuję, że jesteś.